Hej, witam Was w moim nowym odcineczku na moim kanale, a tutaj Daricha Gacha i będziemy dzisiaj nagrywać, ja raczej będę nagrywać tak, no i jak mam trochę dziwny głos, to Was bardzo przepraszam, bo ja na serio mam chrypę taką, że nie wiem, ale i tak na to nałożę jakieś tam, trochę zapudruję to. Więc dzisiaj pokażę Wam poradnik, jak zarabiać w grze totm. Bardzo sławna gra, dużo ludzi w to gra, więc możemy zaczynać, ja tu nie będę takich wstępów robić. Właśnie zastanawiam, czy nie nagrywać więcej Gacha, czy nagrywać więcej takich poradników w jakichś tam grach, czy tam jakieś tam coś zrobić, czy na przykład zarobić, jak szybko level wbić, czy takie coś. To jest wasza decyzja, możecie napisać w komentarzach, bo mi tak naprawdę to mi się spodobało to i to mogę to robić, tamto robić, więc jak nam się gra uruchomi, poczekajcie. Dobra, gierka nam się odpaliła, musiałam czekać jakieś minutę, bo mi się telefon jak zawsze zaciął. O, znowu coś nam się zablokowało. A, dobra, taki tutaj. <clears throat> Klikamy w tą grę. No i znowu <laughs> umarł ten mój telefon, tak. Najgorsze. O, już się odpaliło. I pokazuję Wam już, jak zarobić bardzo dużo końców. Jak widzicie, ja mam 14 tysięcy tutaj w tej grze oto. 14 561. I jak to wbijam? Miałam wczoraj 10 tysięcy, czy może tydzień temu. I dopiero dzisiaj usiadłam i 4 tysiące w jeden dzień. Wiem, trudne. Wklikamy w Play a Card i gramy. Bardzo Was przepraszam za mój głos, na serio, ja muszę cicho mówić, bo na serio mnie boli. Dobra, to tutaj zaczynamy. O Jezu, co się zbagowało, takie różowe było. No i gramy to po prostu. Przechodzimy level. I za chwilę nam powinna się pokazać taka gwiazdeczka. Ja powiem Wam jaka. A, jeszcze zapomniałam, byście mogli zostawić lajka i suba, będę bardzo szczęśliwa i będę miała chociaż pomysły, będę chociaż wiedziała, że ktoś mnie w ogóle ogląda. No, a nie <laughs> 4 wyświetlenia, bo no ktoś tam da byle jak sobie za... Czekajcie chwilkę. Dobra, jestem, mała przerwa była, tak. No dobra, to gramy sobie, tak. Tylko boję się, żeby mi się bateria zładowała, bo ja teraz przy sobie ładowarki nie mam. I trochę będzie lipa, jak tam się tutaj rozładuje ten telefon.
Okej, trochę to czasu mi zajmie, zanim takie przejdę tutaj te levele, no, przejdę tę akardę. Chyba każdy w to grał, jak to ma tą grę w ogóle, bo to jest dla osób poradnik, którzy mają to i jak wiecie, chcecie kupić na przykład życie, jak umrzecie, na przykład jesteście przed końcem i umieracie przez jakieś tam rzeczy, okoliczności. No, najlepszy sposób wam pokażę, który bardzo działa. Nie, to nie są żadne haki, nie musicie już nic robić, po prostu przechodzimy to na luzaka. Tak, po prostu poczekajcie chwileczkę, tutaj jeszcze chwilę, tak trochę przejdę. O nie, kuleczka, tak. I niech to coś, tak, i przechodzimy to dalej. O Jezu, nie chcę padnąć akurat wtedy, kiedy wam pokazuję konkrety. Bo dopiero po jakiejś trzeciej mapce to się... O, już jest! Widzicie tą gwiazdkę tam, pyk. No i wchodzicie i tu jest mega kasy dużo. I tak zarabiacie to, tylko musicie uciekać, albo wam się trafi taka mapka, tylko chciałam wam pokazać jak. Dobra jestem, tak, padłam, ale pokażę wam następną mapkę. Czemu ja tak cicho mówię, to jest pytanie, wiem, bo gardło mnie strasznie boli, ale nagrywam jeszcze. Wiecie, jest marzec, dopiero 20 marca, jak to nagrywam, więc jeszcze jest trochę zimno, jak u mnie, w moim mieście, tak. Nie wiem, pewnie wszyscy mnie oglądają z mojego miasta, ale nie wiem, może ktoś mnie ogląda, kto na przykład jest, nie wiem, z Warszawy, coś w tym stylu. Nie jest po prostu, nie powiem skąd, bo nie chcę, żebyście wiedzieli, gdzie ja mieszkam, bo mi na pewno gdzie jeździć, jak ktoś, no mam, nieraz w szkole to mam jakąś taką psychofankę, ale nie powiem wam jaką, tak internetowo mogę powiedzieć tak trochę. O Jezu, i pokażę wam następną mapkę, tylko mam nadzieję, że mi się nie trafi ta sama, co przed chwilą była, bo jak się trafi, to będę musiała od nowa przechodzić i już trwa 5 minut odcinek, ale to nawet szybko, powinno nam minąć jakieś tam może jeszcze 2 minuty film i dopiero kończę, więc nie no, czekajcie chwileczkę. Za chwilę do Was powrócę, kiedy będę już dalej. Okej, jestem. I dzisiaj będę próbować. Próbować będę właśnie, bo chciałam... <laughs> Znowu! Znowu palcem coś źle zrobiłam. Tak, bo to się palcem steruje. Jak chcecie poradzić na przykład na jakieś lifehacki tutaj, czy coś w tym stylu, bo ja tam znam jakieś tam jeszcze lifehacki na to, no i cheaty takie. Możecie pisać w komentarzach, albo jak chcecie Fluffy Fly, jak kiedyś taki film był, powstał, to mogę też wam nagrać, a jak chcecie odcinek z gacha, jakieś tam cheaty też gacha, może jakieś przeróbki, Jakiś fajny poradnik, jak zrobić ładną postać w gacha, coś takiego, bo niektórzy nie umieją tak ładnie. I niektórzy mi pisali kiedyś, że jak ja takie robię postacie do odcinków, że są ładne, takie tajemnicze, takie ciekawe. I o tym zrobię, tylko musi być pod tym filmem 3-4 lajki, żeby pokazać wam, jak ja robię bardzo ładne postacie w gacha, tylko już muszę przemyśleć, tylko jaka liczba musi być. Mniej więcej 3 lajki i będzie po prostu film, jak robię gacha. Cały czas umieram. Wiem, nie jestem w to dobra, ale czasami mi się uda. Boże, zbagowałem się coś. No, widzicie, jakie cheaty. Tak jeszcze kiedyś próbowałam cheatować, jak jeszcze nie nagrywałam tego. Bo to jest pierwszy odcinek i pierwszy poradnik z tego i pewnie nie wiedzieliście, że ja w to będę grała, więc nie gadu gadu, tylko przechodźmy to, więc bardzo Was przepraszam, będę próbować to zapudrować, ale nie wiem jeszcze, czy mi się to uda. Jak Was będzie wkurzać ten głos, bo ja nie wiem, czy mi się załaduje, bo czasami mi się nie załaduje ten głos. O kurde. Okej, jestem, była mała awaria, tak. Znowu mi telefon przestał żyć, bo niestety mi się bateria skończyła. Tak, mam 28%, już mi telefon się chciał wyłączyć, bo ja tak automatycznie mi się włączę. Dobra, poczekajcie chwilę. Dobra, jestem, musiałam odrestartować grę, bo mi się zacięło, bo akurat mi przyszła taka wiadomość, że telefon się rozładował. Oki, to nagrywamy dalej. Przechodzimy raczej. Dobrze. Jak chcecie jeszcze, na przykład będę coś tam mówiła przy przechodzeniu, żeby was nie zanudzić tym przechodzeniem, więc albo dodam wam jakąś muzyczkę w tle. Jeszcze pomyślę. Jakieś szybkie turbo. Żeby to szybko szło, Jezu. No i tak. Właśnie szukałam pomysłów na odcinki, bo tam ludzie, wiecie, nie ma już pomysłów, czy gacha nagrywać, czy jakieś tam inne gry wymyśleć, ale nie wiem. Właśnie się zastanawiałam, czy na komputerze nie nagrywać Blockstar Planet, Movie Star Planet, ale nie wiem, skończyłam już z Movie Star Planet, coś tam może z jakieś 3-4 odcinki z Movie Star Planet były. Ale raczej tak nie będzie ich tam na moim kanale, bo to nie dlatego było ten kanał stworzony. Raczej będzie więcej tego. Będzie więcej Gacha gier, po prostu Daricha Gacha, to coś też mówi ta nazwa moja. A wcześniej nazywałam się Goblinka MSP, a teraz Daricha Gacha. Zmieniłam nazwę, bo już Goblinka MSP, bo ja najpierw jak założyłam ten kanał i myślałam, że będę nagrywać na jedną tematykę i będę nagrywać po prostu, że będę nagrywać po prostu, że będę ten Mój Plan nagrywać, bo Goblinka MSP, MSP, Mój Plan na końcu mojej nazwy. No niestety i teraz dzieje się takie coś, że na przykład youtuberzy sławni, na przykład Konek dostają bany za, na przykład na live'ie dostają youtuberzy tacy sławni, którzy mają na przykład jakieś 1000 subskrypcji, którzy nagrywają po prostu Mr. Planet. Nawet ktoś, kto nie jest taki sławny, mógł dostać takie coś. Mógł też dostać bana na Mr. Planet. Nie na YouTubie, bo to nie jest jakieś łamanie regulaminu na YouTubie, tylko na Mr. Planet, bo tam jest w regulaminie po prostu czysto napisane, że nie można żadnych tam nagrywać, nawet z tej gry na przykład postaci nie można tego znaczka takiego, wiecie o co mi chodzi, kaman. Znowu padłam, ale dobra, będę mówić po prostu. Po prostu się nie mogę skupić, bo rozmawiam teraz z wami, tak, no i niestety nie mogę nic innego robić. Dobra. Próbuję się skupić, będę tak, żebyście nie byli źli, że ja tak nic nie mówię. A i możecie sobie przegłosować w komentarzach, czy chcecie, żebym wróciła do Mr. Planet, do starej nazwy po prostu. Nie wiem, dopiero za jakieś 3 miesiące to mogę zmienić, bo tam na 90, tam na ile kilkanaście dni można zmienić nazwę. No i nie wiem, czy chcecie wrócić do starych śmieci, czyli Gumika MSP, która nagrywa gacza, jestem MSP, tak? Nie, po prostu już tak się nie interesuję Mr. Planet, już tak przestaję grać, nawet może za niedługo będzie ten moje konto na Mr. Planet, czyli moje 17 co była na odcinkach do wygrania. I jak będzie z 100 subów tutaj na moim kanale, podam po prostu hasło. Tak. I dam osobie tej, która będzie lajkowała wszystkie moje filmy i da subskrypcję. Gdzie 100? Będę po prostu losować osobę w komentarzach, która napisała komentarz. Mam nadzieję, że może z jakieś 90 komentarzy dostanę. I będzie jakby te 100 subskrypcji. Nie, ja was nie proszę, żeby jakieś full subskrypcji było. Po prostu chcę dostać, po prostu chcę subskrypcję. Ok, to jesteśmy już blisko. Mam nadzieję, że ta mapka mi się za chwilę trafi, bo jak mnie gęś kopnie, jak nie będzie tej. Tak, jest. Ile już odcinek trwa? Coś czuję, jakieś 20 minut będzie trwał, ale trudno. Ok, tu będą takie informacje, tak.
I jakie wolicie gry? Ja na przykład chciałabym nagrać na mój kanał Yandere Simulator. Wiem, trochę przemocy tam jest, by było do 12 roku życia, jak ja jeszcze tylu nawet nie mam. Od 18, bo Yandere School też by była może. Ale nie, nie mogę tego niestety. Tam jest przemoc, zabija się, no, te ludki. No i tak, no za bardzo nie jest to dla dzieci. Raczej tam nie jest umiarkowana przemoc, jak w Google Play, takie na przykład macie napisane. Tak. <laughs> Zaśpiewałam prawie. No, tak, trochę smętne to jest te moje gadanie, ale serio będę szczęśliwa. Jak chcecie, pominicie jakieś 3 minuty i dopiero może będę, ale nie będę. Okej, to dalej możemy zaczynać od nowa. Wiem. Będę teraz tak trochę się zabijać, żeby wam trochę przedłużyć rozmowę. I to poradnik jest tak, no. Już mówię, żebyście pisali w komentarzach, że ja nie umiem na przykład przechodzić nic tutaj, ani nic w tym stylu. Nie jest inaczej, po prostu telefon mi się trochę baguje. Nawet tego może nie widzicie w filmie, ale trochę mi się baguje, jak na przykład jeszcze mam włączoną nagrywarkę. Jeszcze z moim telefonem, który wpadł na podłogę. No trochę trudne jest do zrozumienia to. A może chcecie też na moim kanale jakieś plastyka, czy coś w tym stylu. Bo coś tam bym mogła rysować, czy tam jakieś tam. A może jakieś challenge, żeby takim, albo prankować ludzi na Mr. Plant, czy coś w tym stylu. Nie, powiedziałam, że nie będę już Mr. Plant, więc patrzcie, już miałam 500, 500 i teraz 200 coinsów. Nie wiem, już może jakiś trzeci raz mówię, że chrypę mam. No. Nic nie poradzę mój głos. I ja jutro jeszcze muszę śpiewać, tak. W szkole. Smutne. Napiszcie w komentarzach, czy w ogóle śpiewaliście już w szkole przed całą klasą, przed całą szkołą. To będzie mi bardzo dobrze i jak usłyszę, że chyba, że ktoś też tak miał, taki stres, poczuć się tak jakby ktoś też tak miał, więc czekam. Tak, aha, dobra. No teraz na moim kanale jest 29 subków, bardzo wam dziękuję bardzo, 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 bo nigdy tyle nie mogłam mieć i nawet mogłam tylko sobie pomarzyć, bo takich subskrypcjach wielkich.
Bardzo mi się podoba. Jeszcze kiedyś, jak jeszcze miałam może z jakieś 8 lat, założyłam jakiś tam fejkowy kanał i miałam tam 5 subskrypcji. A jakiś rok może nagrywałam. Nie, prowadziłam, ale... A ja już jakieś 3 miesiące, 4 miesiące, coś w tym stylu, mam ten kanał i mam full subeczków. 209 subskrypcji. Z wiekiem się powiększy. I może jeszcze zrobię taki Q&A, możecie pisać w komentarzach. Będę wam odpowiadać na te komentarze, na przykład, że ile mam lat, gdzie się urodziłam, gdzie mieszkam, tak to powiem. Nie pół mojej widowni wie i powiem, jak mam na imię, ale czego nie chciałam tego zdradzać, ale to jest na 30 subskrypcji, więc możecie czekać, bo jest na co. Jakiej masty XD. Gdy patrzę, jak mi się telefon baguje, tylko dotknę go. Dobra, szybko, tak. Może mi się ginąć nie chcę od nowa tego wszystkiego przechodzić, bo też trzeba być rozum do tego, tak powiem. Kurde, głowa mnie boli. Już też. No niestety. Słabiuteńko, jakoś nie mogę. No i tak, klikamy do tej gwiazdki i też jest takie dmuchające coś. Możecie i na innych poradnikach, ale już będę kończyć ten odcinek. I życzę Wam miłego wieczoru, bo już jest 19:44, albo dnia, zależy kiedy to oglądacie. Więc kończę.